Okej, teraz numer jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Przechodzimy sobie na... Raz jeszcze raz tłumaczę. Biegacie w dowolnym kierunku, nie dookoła, bo to nie żużel, tylko w dowolnym kierunku. Niebieskie, liga jaka? Niemiecka, hiszpańska, angielska, biała jest polska. Zespoły z najwyższych rozgrywek w danej, w danej lidze, tak? W danym państwie. Ok? I teraz, przykładowo, jest sygnał. Jedynka Bayern Monachium. Jedynki muszą jak najszybciej stanąć. Jedynka, oczywiście, jedynka musi stanąć jak najszybciej przy swoim, przy swojej czapeczce. Wówczas zdobywa punkt dla swojej drużyny. Proszę, poruszam się w dowolnym kierunku, w dowolnym kierunku już poruszam się. W dowolnym, żółty jest hiszpański. Poruszam się w dowolnym kierunku. Dwójka Barcelony. Kolega tutaj przysnął. jeden zero dla twojej grupy. Poruszamy się. Już, hop. Proszę, uwaga. Trójki Juventus. Nie ma, nie ma włoskiej. Nie ma włoskiej. No trudno. Proszę, poruszamy się dalej, dalej już chłopaki. Siódemka Legia Warszawa. Nie ma. Okej. Rzekunianka, Rzekuń jedynka. A ja mówię w najwyższej grupie rozrywkowej. Jeszcze nie jesteście. Być może będziecie. Proszę. Uwaga. Trójki Manchester. Brawo. Punkt. O. Formę biegu, formę poruszania się też możemy, możecie zmienić. Tylko i zależy, tylko i wyłącznie od was. Teraz sprawdzimy chłopaków szybko. dwa plus dwa razy dwa Bayern Monachium. Jaki masz numer? Powiedziałem dwa plus dwa razy dwa. Jeszcze raz, uwaga. dwa plus dwa razy dwa Barcelona. Barcelona. Nie, Barcelona jest żółta. Jaki masz numer? sześć. Bardzo dobrze.
Stop. Stop. Ok. Teraz sobie przejdziemy troszeczkę do trudniejszych rzeczy. Tak samo te ligi obowiązują, ale ja mówię nazwisko piłkarza, który występuje w kadrze danego kraju, czyli Polska, Anglia, Hiszpania, Niemcy. Ok? Niemcy, jeszcze raz powtarzam. Niebieska, czerwona. Anglia, Hiszpania jest żółta i Polska jest biała. Proszę. Dwójki Podolski. Podolski nie jest w kadrze polskiej, przykro mi bardzo. Biegamy dalej. Biegamy, biegamy, proszę. Trójki Raul. Raul nie jest w reprezentacji Anglii, a poza tym jest w kadrze, ma być włączony do kadry Hiszpanii. Nie wiem, czy wiesz. Proszę, uwaga. Cztery od jeden Błaszczykowski. Jaki masz numer? Bardzo dobrze. Ty z matematyki też wam nieźle idzie. Okej. To jest tylko tak, żeby pokazać Państwu, przestajemy chłopaki biegać. Możecie zwinąć te kolorami, najlepiej. Kolorami. Nie kopać, tylko zwinąć. Poukładać na miejsce, tak? Każdy z Was może sobie swoją formę e, tego ćwiczenia. Oczywiście można tu włączyć piłki i kształtować też inne elementy. To jest tylko taka forma bardziej zabawowa. Jeśli dla mnie. Teraz dajemy kolejne ćwiczenie, które było na filmie. Część połowa z Was. Z jednej strony połowa, z drugiej strony dwie piłki. Tutaj część zawodników, jeden bez piłki i tam następny jeden bez piłki. Po drugiej stronie jest to samo. Tutaj, tutaj część i piłka, tu bez piłki i po przekątnej tam bez piłki. Ale nie, piłka jest tutaj. Dajcie te piłki tutaj. I tutaj też te piłki. No dawać, dawać kolego. Przy paliku tym i tym i po przekątnej jest tylko jeden zawodnik. Reszta zawodników stoi tu, gdzie piłki. Zaczniemy od tego najprostszego ćwiczenia. Czyli zagrywam piłkę, przyjmuję sobie kierunkowo i zagrywam do kolegi po przekątnej. Tak? On przeprowadza tą piłkę wzdłuż, od nas zależy, bo możemy ustalić tam różne elementy, różne formy prowadzenia piłki wprowadzić. Ok? Mam pytanie. Jaką częścią stopy, jaką nogą, jaką nogą przyjmiesz piłkę?
Okej, może być. A wewnętrzną da radę? Tu już lewą, a dlaczego prawo nie da rady? A od czego to zależy? No też. A od tego, jak on zagra piłkę też? To jest ta najprostsza, najprostsza forma tego ćwiczenia. Oczywiście dwa, trzy, cztery. Druga strata. Gramy. Raz, dwa, graj do mnie. Trzy. Stop, strata. Stop, teraz. Mija określony czas, który trenerzy sobie założyli, przykładowo pięć minut i jest zmiana. Zespół pomarańczowych przechodzi w tą strefę. Proszę, przechodzą, pomarańczowi przechodzą w tą strefę. Niebiescy przechodzą do odbioru piłki, żółci przechodzą tutaj do, do gry. I znów gra rozpoczyna się w tym sektorze boiska. Ile punktów macie? Jeden. Jeden. Proszę, gramy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Brawo. Dawaj, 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 dawaj piłkę. Dawaj piłkę już. Raz, siedem, graj, osiem. Brawo. Strata. Gramy dalej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Okej. Jeszcze jedna próba. Raz, dwa, trzy, sześć, siedem. Strata. Tutaj piłka i gramy. Już biegacie. Raz, dwa, trzy, cztery. Strata. Raz. Szybciej do grania. Już. Druga próba. Strata. Raz, dwa. Strata, stop. Mija czas. I znów jest zmiana. Pomarańczowi do biegania. Żółci przechodzą w tą strefę. Niebiescy, niebiescy tu. Czyli punktów ile macie? Jeden, stop. Jeden. Pomarańczowi jeden. Niebiescy? Niebiescy zero. I gramy. Raz, dwa. Zero. Raz, dwa, trzy, cztery, więcej ruchu, pięć, sześć, graj, siedem, szybciej, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden punkt, brawo, chodź do mnie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, graj, osiem, dziewięć, dwa punkty, brawo. Dwa punkciki, dawaj, dawaj, jeszcze jedziemy chwileczkę. Raz, dwa, ale w polu gry, w polu gry. Trzy, strata, okej. Mija czas. Który zespół wygrał? Wygrał zespół niebieskich, a pozostali jeszcze muszą zjeść dwa wagony musztardy, żeby uczestniczyć. Dziękuję wszystkim za, przede wszystkim chłopakom za, za pokaz. Z mojej strony, z mojej strony to, to wszystko. Dziękuję bardzo.